Będziemy mieli wszystko. Ostatnio taki cudowny piesek stanął przed ceramikarnią na ulicy Szkolnej w Słupsku i stoi, proszę Państwa, na schodkach, więc pomimo, że to jest piesek kominował, będzie pilnował Muzeum Pomorza Środkowego. Zobaczymy, czy będzie pilnował gabinetu dyrekcji, czy całych złoty po raz drugi, pięć złotych po raz trzeci. Żmijo krokodyl trafia w ręce tej młodej panienki w różowej.
Każdemu się przyda sześć złotych po raz pierwszy za ten uroczy przedmiot, sześć złotych po raz drugi, sześć złotych po raz...
Po rozłożeniu kot może skorzystać z, tej, z takiego zabawnego urządzenia. I taka zabawka, cena wywoławcza jeden złoty, tylko złotóweczka, dwa złote, dwa złote, trzy złote, pięć, pięć złotych po raz pierwszy, pięć, sześć, sześć, siedem, siedem złotych po osiem, dwadzieścia, dwadzieścia złotych po raz pierwszy, dwadzieścia złotych po raz drugi, dwadzieścia złotych trafia w ręce y, pani Ani zabawka, a dwadzieścia złotych na Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami. Czy pani Ania ma kota? Dwa. Rzeźba pięknej, y, smukłej panny. Y, tak naprawdę świecznik, bo jest tutaj miejsce na wstawienie świeczki. Kto chce mieć taki ładny świecznik w domu? Dwa złote, dwa, trzy złote, trzy złote po raz cztery, cztery, pięć, dziesięć, dziesięć złotych po raz pierwszy, dziesięć złotych po raz drugi, jedenaście, jedenaście, dwa, piętnaście, piętnaście złotych po raz pierwszy, piętnaście złotych po raz drugi, piętnaście złotych po raz trzeci. I dla pani sprzedane piętnaście złotych. To jest jakiś tegorocznej aukcji fenomen. Mamy tym razem studnię bez dna z zestawem naczyń, o których już tutaj opowiadałam. Zestaw naczyń z uśmieszkami.
Sosierka. Ja już mam sosierki z aukcji, ale tej też bym nie pożałowała. Kto z Państwa chciałby mieć taką piękną sosierkę?
Maskę. Złotówka, złotówka, złotówka. Dwa złote mamy. Dwa złote po raz pierwszy, dwa złote po raz drugi. Nie widzę chętnych. Sprzedane. Dwa złote po raz trzeci.